Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Jeszcze jeden temat odnośnie Kościoła. Kościół i prześladowania, Kościół i cierpienie. Też myślę, że taki temat, który no niby wiemy wszyscy teoretycznie o tym, że, że cierpienie jest wpisane w istnienie Kościoła, ale mam wrażenie, że trochę nam to umyka. I może przypomnę, że być świadkiem Jezusa oznacza bardzo często właśnie również świadectwo w tym sensie, że idziemy tą samą ścieżką, czyli że po prostu tak jak Jezus cierpiał, tak i my cierpimy, taki Kościół cierpi. Myślę sobie, że to jest coś, co z jednej strony wszyscy wiemy, że powinniśmy na, na to być przygotowani, a z drugiej strony myślę sobie, że bardzo często nie jesteśmy przygotowani. Pan apostoł Paweł też idąc taką podobną ścieżką jak Jezus, o tym wiedział, był prześladowany, był bardzo często, były jakieś spiski przeciwko niemu i, no i powiedział to, co chyba jest trudne dla, dla nas, że umie zarówno cierpieć głód i niedostatek przeżywać, jak i, jak i obfitować. I, no i właśnie, chyba wiemy, że w naszym doświadczeniu z obfitowaniem mamy pewną łatwość, chociaż też chyba pozorną łatwość. Przypominam sobie, że kiedyś słyszałem o tym, że kiedy skończyły się prześladowania w Związku Radzieckim, to bardzo wielu pastorów po prostu potwierały im się drzwi, żeby mogli wyjść ze swojego, ze swoich zborów i wyjechać gdzieś tam do właśnie do Stanów Zjednoczonych, takie powiedzmy miękkie lądowanie, gdzieś im tam ktoś załatwił. No i oni bardzo często wyjeżdżali, pozostawiali te swoje zbory i kiedyś ktoś mi powiedział, że był w takim kościele w Stanach Zjednoczonych, gdzie w ławkach sami pastorzy siedzieli i że to było bardzo przykre. Przykre i dla nich, i, i dla tego człowieka, który ich tam widział. Ludzie, którzy byli doświadczeni, którzy mogli być potężnym błogosławieństwem w swoich miejscach. No, w tym zborze mieli wygodnie, mieli, mieli, mieli dobrze, ale, ale właśnie no co z tego, że mieli dobrze i, i mieli wygodnie. No, czuli w jakimś sensie się niespełnieni. Myślę sobie, że to jest pewien obraz Kościoła, który, który może, może, może wybrać, który może wybrać wygodę, który może wybrać ucieczkę w miejsce bezpieczne. Jak jeszcze uciekasz swoim zborem, no to chyba jeszcze nie jest tak źle. Gorzej jak właśnie zostawiasz zbór i, i zostawiasz to swoje miejsce.
No myślę, że nie jesteśmy chyba nigdy mentalnie gotowi na to, żeby, żeby cierpieć. Szczególnie w takim miejscu jak Europa, gdzie ten Kościół przez te wiele set lat miał się generalnie rzecz biorąc dobrze. Nawet jeśli były prześladowania, to one były gdzieś tam w historii. My to dzisiaj czytamy książki o tym i możemy sobie to analizować, siedząc w miękkich fotelach, w ciepłych miejscach, przy herbatce. I oczywiście chcemy pomagać tym braciom i siostrom, którzy mają gorzej. No problem jest, kiedy to się pojawia u naszych drzwi i wtedy, wtedy reagujemy trochę inaczej. Wtedy reagujemy tak, że uważamy, że to, ta wygoda, ten komfort jest jakimś prawem, które, które nam się przynależy. I, i oczywiście to jest, i to jest wyzwanie. Wtedy jest wyzwanie, by przyjąć również i to z Bożej ręki. Uznać, że Bóg ma prawo zmieniać historię również właśnie w taki sposób i że to również jest Jego planem i że to również jest czymś, co ma Jemu przynieść chwałę i ta nasza wierność w takim właśnie momencie również ma przynieść Chrystusowi chwałę. I pamiętam, też chyba kiedyś już mówiłem o tym, mam takiego kolegę, który jest pastorem w Liberii, który mi opowiadał o tym, jak uciekał, siedział przez dziesięć lat mniej więcej w takich lasach, tylko oczywiście liberyjskich, więc cieplejszych, ale też z jakimiś wężami, z jakimiś, już nie mówiąc o tym, że, że z bojówkami, które po tym samym lesie łaziły. I yy, no właśnie, i powiedział, że no a tak poza tym, że uciekałem, to dziesięć zborów założyłem po drodze. I to taka normalna rzecz, jakby, którą uważał, że to jest normalne, że po prostu tam, gdzie był, to służył. Czy potrafimy to robić? Myślę, że uczciwie trzeba powiedzieć sobie, że nie potrafimy, ale również powinniśmy uczciwie powiedzieć: Boże, daj nam siły, daj nam łaskę, daj nam odwagę, daj nam pokorę, żeby w takiej sytuacji umieć się odnaleźć. I myślę, że takie modlitwy to jest coś, co możemy dzisiaj robić. Takie modlitwy możemy wprowadzać do naszych zborów, przygotowywać się na taką sytuację i prosić Boga, prosić Boga, żeby dał nam dość odwagi, dość siły, żeby na takie chwile być przygotowanymi, bo inaczej mam wrażenie, że niestety nam to nie wyjdzie. Inaczej mam wrażenie, że, że po prostu będziemy wybierać drogę zawsze łatwiejszą. Mówię też z własnego doświadczenia. Bywały różne chwile w moim życiu, różnie wybierałem, czasami właśnie rzeczy po prostu prostsze.
Ale nie do tego jesteśmy powołani, dlatego życzę nam, życzę Tobie, żebyś sam się o siebie w taki sposób modlił, o swój zbór, o swój kościół, o swoją rodzinę, o swoje dzieci, co jest jeszcze trudniejsze, bo myślę, że wielu z nas, dorosłych, wie, że no my możemy pewne rzeczy przecierpieć, ale dla naszych dzieci chcemy tego, co najlepsze. I to znowu chyba nie jest najmądrzejsze. Tutaj się odwołam do doświadczenia pokolenia, które przeżyło wojnę i które gdzieś budowało nasz Kościół baptystów, czy mój Kościół po wojnie i, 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 i chciało jak najlepiej dla, swojego, dla swoich dzieci. I okazało się, że to pokolenie powojenne bardzo często było pokoleniem oziębłym właśnie przez to, że jakby było nauczone tego, że przez swoich rodziców, że im powinno być dobrze. Chcemy dobra dla naszych dzieci, chcemy dobra dla kolejnego pokolenia, tak to budujemy i tak to powinniśmy budować, ale tak samo powinniśmy budować i to, że po prostu nasze dzieci powinny wiedzieć, jeśli przyjdzie im płacić cenę, to mają, mają wybrać wierność Chrystusowi. Życzę nam, żebyśmy właśnie taką mądrość mieli i żebyśmy taką modlitwę przed Boga zanosili. Panie, daj nam łaskę właśnie przyjąć od Ciebie zło, trudy. Prosimy Cię, Panie, daj nam gotowość do tego i, i daj nam mądrość i siły, i pokorę, i wytrwałość właśnie w takich chwilach, kiedy, kiedy taki moment od Ciebie przyjdzie. Z Bogiem i do zobaczenia.